W którym są do zdobycia nowe, najlepsze złote jajka. Otworzyłem właśnie 16 takich jajek, stoczyłem bitwy na jajka z twórcami oraz moim celem było zdobycie nowej, wzmocnionej elytry. Film losuję dla was właśnie taką elytrę. By brać udział, trzeba zostawić łapeczkę w górę pod filmem, komentarz z waszym nickiem, suba z dzwonkiem, wbić na Discorda dla widzów, na którym trwa konkurs na nowy wielkanocny kostium. No i to tyle. Miłego oglądania. Dobra widzowie, jestem sobie już tutaj na RTP. Mamy właśnie 16 złotych jajeczek. Drop z jajek właśnie w tym momencie widzicie na ekranie. No najlepszy w sumie sakiewka, elytra, wzmocniona Elka również wiadomo, telekrólik, w sumie kostium też mega spoko jest. Także no, lecimy z otwieraniem, no i zobaczymy, co nam dropnie. Będziemy sobie tutaj otwierać pojedynczo, także no, lecimy pierwsze jajko, uwaga. No wiadomo, oby coś dobrego, najlepiej z nowych itemów eventowych byłoby pięknie. Lecimy pierwsze jajko, let's go. Cztery anarchiczne serca, okej. Cztery anarchiczne serca to jest tak, bym powiedział, że prawie że wzrot. W sumie mamy, jajko jest za 8 tysięcy, czy serduszka są za 8 tysięcy, więc wiecie, to wychodzi takie 32 tysiące, no to w miarę blisko zwrotu. Lecimy drugie jajeczko, let's go. 8 złotych jabłek, znaczy tych koksików. No tak szczerze lipa, mega lipa. To jest bardzo tanie, to jest 4000, także to jest mega w plecy. Lecimy kolejne jajko, let's go. Proszę teraz coś dobrego. 32 serca, mega lipa na razie. Na razie tylko serduszka były w miarę spoko, ale ogólnie i tak wszystko jest na razie w tył. Także lecimy, uwaga, kolejne jajko, proszę teraz jakiś eventowy item.
Oj, coś mi dobrało. Serca mi dobrało. Kolejne 32 serca. Mega lipa. Jeszcze nam zostało w sumie 12, także no. Oby coś dobrego teraz. Jest, kostium mamy. Mamy kostium zabójczego królika. Jest, udało się. Ej, mamy w końcu coś lepszego, nie? Po czterech otworzonych jajkach, piąte jajko, w końcu coś dobrego. Taki kostium w sumie kosztuje 110 tysięcy, więc nam się zwróciły, no, 3 jajka prawie, także spoko. Na razie jest, myślę, na zero z wszystkich jajek. Także lecimy kolejne. Uwaga! 6 kamieni kowalskich, to jest słaby drop, to jest bardzo słaby drop. Lecimy dalej. Proszę, jakiś, kurde, nie wiem, królik, może sakiewka? 48 zmianek, mega, mega lipa. Lecimy kolejne jajuszko, let's go. A na miecz, o kurde, to jest chyba najgorszy drop z wszystkich na razie, tak szczerze wam powiem. Chociaż nie, koksy były gorsze, ale i tak mega lipa na razie. Teraz jakiś dobry item, żeby było na zero. Co mi dropło? Nie no, znowu kamienie. Ja pierdzielę, ale syf nam leci, nie? Mamy jeszcze ostatnie 7 jajek. No niech da coś dobrego, pliska. Uwaga! 32, nie, 48 zmianek, bo miałem 48. Mamy 1,5 staka, dobra, kolejne jajko, uwaga, daj coś dobrego, pliska. Czek na 15 tysięcy. Mega, mega gigalipa na razie jest. Zostały ostatnie 5 jajek. Jeszcze jest szansa na zwrot. Jakby teraz same dobre itemy leciały, to byłaby szansa. Nie wiem, co mi poleciało. Zmianki chyba. I to dosłownie 24 zmianki chyba. Ale syf. 8 pereł. Dobra, co to za syf leci? 32 serca? 32 serca i proszę, coś na koniec. Nie no, 8 pereł, dobra. Ale nam, widzowie, tragedia poleciała. Po prostu tragedia, nie? 16 jajek to jest jakieś 600-700 tysięcy, a nam tu dropło, nie wiem, może ledwo z 300, 200. Także no, mega nie oddało, nie? Lecimy teraz do batli z twórcami na jajka. Twórcy będą mieli do wyboru dwa tryby. Jeden tryb będzie to standard, czyli cały drop wygrywa osoba, która dropnie lepszy item lub więcej warty. A drugim trybem będzie tryb underdog, czyli cały drop wygrywa osoba, która trafi gorsze lub mniej warte itemy. Dobra, siemanko, jesteśmy tutaj z pierwszym twórcą i jest nim Shogi, także Shogi, siemanko, cześć.
Witam, witam, siemanko.
No mamy, stary, po jednym jajeczku złotym. No i jaki tryb wolisz naszej batelki? Liczysz na farta, czy raczej na to, że jesteś pechowy i w sumie wolisz, jak ja dropnę lepsze i wtedy wygrasz? Co wolisz, stary?
Stary, stary, all in dead, po prostu.
Okej.
Ja wierzę, że wiesz, jakby uda mi się zrobić coś dobrego, więc jeżeli uda mi się zrobić coś dobrego, to po prostu, no co, no wiadomo, standardzik, standardzik, stary.
Mhm. Dobra, to dawaj, na 3-4. Dawaj.
Dobra, ja chcę tutaj za ścianą, żebyś nie widział.
A, się tam schowasz, dobra. 3, 4.
Dobra, 4.
Dobra.
Ja PD!
Co masz? Pokaż.
Excalibur!
Nie, no nie, pokaż.
Nie no, na mieczyk, człowieku, ja PD, co to jest za drop, stary?
Ja mam a na bańkę 2. Lepiej, to lepiej, lepiej dropnąłem.
Dobra, trzymaj to, stary, weź, nie no, szczęście jednak chyba nie.
<laughs> Dobra, GG. No widzisz, mogę wziąć Andera, nie?
No mogłem, mogłem, no ale liczę na szczęście, no wiesz, jak jest, no. Jak idziesz, stary, do kasyna, to idziesz na co?
Dobra, to się...
Na to, że przegrasz?
Dobra, siemanko, Mobiku, elo. Dobra, widzowie, jestem sobie już tutaj z drugim twórcą, czyli Gabeksem. Siemanko, Gabex, przywitaj się.
Elo, elo, siema.
Sorry, Fałdex, przepraszam, bo się uraziłem.
A, aha, na.
Tak.
Na.
Ogólnie, batelka na jedno jajo, co nie? Daję ci oczywiście jajeczko, trzymaj. I ogólnie to tak, jaki tryb wybierasz?
Jo.
Jeśli masz farta, stary, to polecam ci standarda, bo wiesz, kto lepszy drop, bierze wszystko. A jeśli ostatnio masz pecha, to myślę, że przyszczęścić się może na underze. Kto lepszy drop, znaczy kto gorszy w sumie na underze, to wygrywa. Także co wolisz, stary, co wolisz?
Szczerze, ostatnio miałem pecha, więc liczę na farta, dawaj ten zwykły tryb, ten, kto będzie miał lepszy drop, nie?
Dobra, to dawaj nad... Tylko to zrób tak, żebyś miał w łapce, żeby było widać, wiesz, dla widza, co dropnąłeś.
Okej. No? No, mam.
Dobra. 3, 4.
Okej.
Co masz? Ano miecz?
16 tego.
Czego?
16 turbotrapów.
Ja też mam!
Serio?
Co teraz?
Nie wiem, dogrywka.
No dobra, to czekaj. Dobra, widzowie, szybka dogryweczka, jeszcze jedno jajko. Dobra, dawaj, stary. 3, 4.
Dobra. T, 3, 25 koła.
To wygrałeś, ja mam 8 pereł. Gratulacje, trzymaj.
Serio? Dobra, GG.
Ta. Trzymaj, stary.
Dzięki.
Żeś, kurde, zgarnął z dwóch jajek drop.
Yo.
Tego się nie spodziewałem, że nam to samo dropnie.
<laughs> Ograłem cię.
Ja pierdzielę, dobra. No to GG, stary, i powodzenia, nie?
<laughs> Dzięki.
Trzymaj to się.
Dzięki, dzięki, elo, siema.
Dobra, jesteśmy już tutaj z trzecim twórcą, może jeszcze nie twórcą, ale przyszłym, miejmy nadzieję, siemanko Belmondo.
Jo, witaj.
Dobra, to tak, mamy, stary, dwa jajuszka, jedno dla ciebie, jedno dla mnie, proszę bardzo. Teraz tak, jaki chcesz, stary, tryb batli naszej? Standard czy under? Jeśli masz farta, ostatnio to myślę, że standard będzie lepszą opcją, a jeśli troszkę masz ostatnio pecha, no to under myślę, że będzie lepszą opcją dla ciebie.
No to możemy powiedzieć tego, Wandera.
Dobra, to dawaj na 3-4. Tylko zrób tak, żebyś miał w łapce, dobra, jajko, żeby, wiesz, żeby było widać, co ci dropi.
Okej.
Dobra, to 3, 4. O kurde! Ale mi oddało!
Pet mi dropnął. Mi królik.
Jak pet? Tak? Pokaż, pokaż, pokaż.
No a tobie co?
No.
W łapce mam, no w łapce mam cały czas.
A bo się nie ładuje łapkę, też mam tyle królika.
No patrz, czekaj, wyrzucę, wyrzucę.
Ja pierdzielę.
<laughs>
Halo? Halo? Ładnie śpiewam? Twe dłonie, jak dłonie, ona. Ładnie było? Co zrobiłeś? Jakie itemy masz? A swój miecz miałeś jaki? No to weź sobie tą osiemnastkę od tego typa.